Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed meczem dwudziestej czwartej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy, gdzie Puszcza Niepołomice zmierzy się z Rakowem Częstochowa. Z nami jest trener drużyny Puszczy, pan Tomasz Tułacz. Dzień dobry, trener.
Dzień dobry.
I proszę o komentarz dotyczący tego jutrzejszego spotkania.
Zanim zacznę od komentarza, to przede wszystkim chciałem złożyć wszystkiego najlepszego, dużo radości i szczęścia w życiu, uśmiechu na co dzień naszym paniom w klubie, kibicom, kibickom, naszemu środowisku, ale też wszystkim kobietom w Polsce w ich tym ważnym dniu wszystkiego najlepszego. A jeżeli chodzi o mecz, myślę, że wiemy, z kim gramy. Gramy z mistrzem Polski. Jutro ważne i, i trudne zadanie przed nami. Wiemy, w jakiej jesteśmy sytuacji, wiemy, jak się potoczyła, potoczyły te pierwsze mecze, jak, jak potrzebujemy punktów i, i podchodzimy do tego meczu w sposób, yy, myślę, że należyty, to znaczy chcemy w każdym meczu punktować i nie inaczej jest teraz. Że poprzeczka wisi wysoko, to zdajemy sobie sprawę, ale mamy swoje ambicje, tak jak powiedziałem, cele i, i zrobimy, żeby w każdym kolejnym meczu walczyć o to, czy grać w taki sposób, aby e, próbować zdobywać te punkty i, i tak jak powiedziałem wcześniej, e, realizować nasze cele.
Trenerze, bardzo dziękujemy za życzenia i przechodząc do konferencji, dziennikarze zadali pytania i tak Paweł Skorp pyta. Panie trenerze, Raków w minionym sezonie zapewnił sobie grę w Lidze Mistrzów. Jaka jest różnica pomiędzy Rakowem Marka Papszuna a Rakowem prowadzonym przez trenera Szwargę?
O, takie pytanie anali- wymagające analizy głębszej chyba, nie jednego zdania. Ja, ja uważam i mówię tutaj z pełnym przekonaniem, że świetną pracę wykonał trener Papszun, zdobywając Mistrzostwo Polski, ale zrobił to ze swoim sztabem, którym dużą częścią, a może i prawie całą, byli ci trenerzy, którzy dzisiaj pracują dla Rakowa i pracują z tym zespołem. Nie chciałbym tu absolutnie wchodzić w jakieś porównania. Marek jest przez to, co osiągnął, trener Papszun, jakimś wzorem na pewno do tego, żeby tą drogą iść, prowadząc zespół od drugiej ligi poprzez pierwszą i na końcu zdobywając Mistrzostwo Polski. A trener Szwarga jest trenerem, który pracuje na swoją przyszłość, na to, jak będzie funkcjonował zespół Rakowa. Myślę, że sztab mają bardzo mocny, jest tam grupa trenerów, którzy wykonują swoją pracę najlepiej jak potrafią i widać też, że różne momenty były w tej lidze, ale, ale ostatnim meczem z Lechem potwierdzili, że, że no, Raków funkcjonuje, poprawiając pewne elementy w taki sposób, że może wygrać w tej lidze z każdym i może myśleć o osiąganiu jak najlepszych wyników. Podsumowując, trener Papszun zrobił swoją robotę, a trener Szwarga wykonuje ją w sposób też pozytywny. Razem ze swoim sztabem funkcjonują na bardzo wysokim poziomie, prowadząc mistrza Polski.
Ostatni ligowy mecz przegraliście z L K S-em. Trzy punkty zdobył także Ruch Chorzów. Coraz mniejsze różnice są na dole tabeli, ale i wy nie tracicie dużo do zespołów was wyprzedzających. To dodaje smaczku rywalizacji Puszcza Raków, czy nie zwracacie na to uwagi?
Dla nas, dla Puszczy, dla klubu, dla zespołu mierzenie się na tym poziomie i z mistrzem Polski zawsze jest czymś wyjątkowym, tak jak spotkania inne, które odbywały się na, nasz, na stadionie Cracovii jako, jako gospodarza i tak będzie tym razem. Liczę bardzo na to, że, że powalczymy o to, czy, czy zmusimy rywala do jak największego wysiłku, a sami będziemy oczekiwać od siebie zdobyczy punktowych i jak najlepszej gry. Myślę, że no każdy kolejny mecz przed nami, gdzie będziemy starali się osiągnąć jak najkorzystniejszy wynik, bo tak jak już wcześniej mówiłem, jesteśmy ambitnymi ludźmi i tak, tak też postrzegam nasz, naszą drużynę, moich zawodników, że będziemy do końca walczyć i o to, żeby w tej elicie zostać. A wracając do pytania, no myślę, że nie patrzymy na to, co jest pod nami, bo, bo pod nami jest to samo, co jest w tym miejscu, w którym jesteśmy. To znaczy, to nie da nam y, realizacji planów, y, patrzenie w dół. My musimy patrzeć do góry, my musimy y, pozytywnie odbierać wszystko, y, co może się wydarzyć i tak robimy. Rywal następny nad nami ma tyle samo punktów w tej kolejce. Zobaczymy, czy to się zmieni. Życzyłbym sobie, żebyśmy mieli ich więcej przed następną kolejką. Będziemy robić wszystko, patrzymy do góry, chcemy na bazie optymizmu, na bazie dużych pozytywnych emocji funkcjonować. Oczywiście nie wszystko się układa, nie wszystkie rzeczy funkcjonują tak, jakbyśmy chcieli. Mówię tu przede wszystkim o sprawy boiskowe w trakcie meczu, ale pracujemy na treningach nad tym, żeby, żeby było lepiej i żebyśmy w każdym kolejnym meczu grali lepiej.
I kolejne pytanie tego samego dziennikarza. Z czym Pana zdaniem boryka się obecnie Puszcza i nad czym trzeba najwięcej pracować?
Ja już nie chcę wracać do tych spraw odnośnie doświadczenia czy zdobywania doświadczenia w tej lidze, ale to jest naprawdę to, co, co nam spędza trochę sen z powiek, dlatego że w każdym z czterech meczy wygrywaliśmy. W każdym meczu, który graliśmy do tej pory, mogliśmy się pokusić o punkty i to nas bardzo z jednej strony pokazuje, jak niewiele nam brakuje, a z drugiej no, daje takie taką no, niezadowolenie, że byliśmy tak blisko, że można było sięgnąć po coś więcej i, i mam nadzieję, że to niezadowolenie spowoduje jeszcze większą determinację w tym, żeby w tych naszych mm, słabościach radzić sobie lepiej i, i działać tak, żeby te mecze kończyć innymi wynikami.
Bartosz Bielecki pyta, czy może trener podzielić się swoimi przemyśleniami na temat zbliżających się wyzwań i celów, jakie stawia przed drużyną w nadchodzących spotkaniach.
Myślę, że wiele z tych rzeczy do tego pytania już odpowiedziałem, ale ja bardzo liczę w to, że zespół i, i a przede wszystkim mm, zawodnicy, drużyna, y, będziemy do końca bardzo zdeterminowani w tym, aby utrzymać się w tej lidze. Powiem to bezpośrednio, jest to jasne i oczywiste. I zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby tak się stało. Czy to w kolejnym meczu, czy w kolejnym. Na koniec dnia liczy się to, co jest po trzydziestej czwartej kolejce. I, i chciałbym, żebyśmy się niczym nie, zach-, nie zniechęcali, czy tymi rzeczami, które dotyczyły nas w ostatnim meczu, ale pamiętali o tym, że e, gdzie byliśmy rok temu, dwa lata temu, jeszcze chwilę i gdzie jesteśmy i, i wszystko, że wszystko jest w naszych rękach, w naszych nogach.
Z tego miejsca też bardzo proszę o wsparcie dla kibiców. Zresztą chciałem im podziękować za ich obecność na każdym meczu wyjazdowym i, i tu w Krakowie. Chciałbym, żeby tak jak chcę, żeby zawodnicy w to wierzyli i, i dążyli do tego, chciałbym, żeby kibice też byli z nami i rozumieli, że nie, nie wszystko nam się udaje, nie wszystko nam wychodzi, ale bardzo chcemy i robimy wszystko, żeby, żeby ten cel nasz zrealizować.
Tomasz Bochenek, dzień dobry. Proszę o przedstawienie sytuacji kadrowej, możliwych ewentualnych absencji w sobotę, ale też w meczu wtorkowym z Piastem. Jak samopoczucie Mateusza Cholewiaka, jak przebiega jego rekonwalescencja?
Może zacznę od Mateusza. Jest już po operacji, skomplikowanej operacji, jak się okazało, ale wszystko przebiegło pozytywnie. Wczoraj rozmawiałem z Mateuszem. Jest w dobrej formie psychicznej. Bardzo się cieszę, że, że wierzy w szybki powrót. Oczywiście, tak jak powiedziałem, no, sam zabieg czy sama operacja pokazała, że tam trzeba było jeszcze jedną płytkę włożyć, ale nie chcę tu wchodzić w szczegóły, to są też prywatne sprawy zawodnika. No nieszczęśliwy wypadek, dla nas duża strata, ale liczę, że Mateusz wróci jak najszybciej, przede wszystkim zdrowy. Czeka go rekonwalescencja teraz, rehabilitacja i, i najbliższe dni pokażą, i czy wizyta jego u lekarza, ile, ile to czasu mu zajmie. Ja bardzo liczę, że zawodnicy, którzy będą zastępować Mateusza w tych meczach, staną na wysokości zadania i zrobią wszystko, żeby się tak stało, czyli godnie zastąpić kolegę. Jeżeli chodzi o kontuzjowanych zawodników, no mamy problemy, ale każdy klub ma i, i skupiam się na tym, co możemy dzisiaj zaoferować, jeżeli chodzi o pierwszą jedenastkę, dwudziestkę pod kątem personalnym. Wiemy, że rok jest wyłączony dłużej. Wypadł nam Maciek Firlej. Myślę, że to nie jest duża, długa absencja, ale radzimy sobie. Reszta drużyny czy reszta piłkarzy jest gotowa do gry i, i tak do tego podchodzimy. Bardzo liczę, że będziemy się starali na, zaprezentować z jak najlepszej strony w najbliższym meczu. Jeszcze raz powtarzam, przeciwko mistrzowi Polski, co powinno dodawać zawodnikom więcej energii, animuszu, że, że mogą rywalizować i chcą rywalizować i, i są w stanie z dobrej strony się pokazać.
Na pewno cieszy Pana forma Kamila Zapolnika, ale zmartwił pewnie ostatni występ Artura Craciuna. Jak zawodnik dotychczas mocny punkt defensywy prezentował się w cyklu treningowym, zagra z Rakowem?
Mogę podać jeszcze całą jedenastkę, <laughs> jakby pan redaktor zapytał. No oczywiście nam nie jest do śmiechu. No ja tutaj staram się normalnie funkcjonować i też zarażać moich zawodników optymizmem i, i pozytywnym nastawieniem po meczu przegranym w takich okolicznościach, gdzie naprawdę mieliśmy momenty, w których można było wykorzystać bardziej tę sytuację, szczególnie po stałych fragmentach. Przegrywamy z rywalem, który, który dawno nie wygrał i, i te morale zespołu, no, yy, no trzeba było cały tydzień podnosić i, i mieć świadomość z tego, że, że ten pozytyw to jest to, co na czym musimy bazować, jeżeli chcemy być tam, gdzie chcemy być. Jeżeli chodzi o Artura, pracował jak każdy z zawodników, jest profesjonalistą. My mamy we wtorek kolejny mecz, w którym i Artur, i, i Romek Jakuba i, i na pewno nie zagrają, więc no tutaj przed nami pewne dylematy personalne. Jeżeli chodzi o to, jak się prezentował, prezentował się pozytywnie, ale powiem uczciwie, że zastanawiamy się nad tym, czy, czy jak ustawić zespół na Raków, jak dobrać personalnie, jak się przeciwstawić tej drużynie i poszukać swoich szans. I Artur jest mocno brany pod uwagę też do pierwszej jedenastki, tak jak i reszta jego konkurentów na tej pozycji.
Selekcjoner Michał Probierz wyjawił, że piłkarzem obserwowanym przez sztab reprezentacji był Wojciech Hajda. Proszę o krótką charakterystykę, charakterystykę tego piłkarza ustawionego przez pana w ostatnich miesiącach na bardziej ofensywnej pozycji w środku pola. Jak zareagował na sygnał, że jest obserwowany pod kątem kadry?
Zareagował bardzo pozytywnie. Rozmawialiśmy w, przy kawie. Przekazałem mu taką informację, którą otrzymałem o, o rozmowie selekcjonera z naszym prezesem. Takiej myślę, że, że niezobowiązującej, ale, ale przekazującej informację, w której Wojtek jest brany pod jakąś obserwację. Myślę, że spowodowało to bardzo pozytywny oddźwięk, widoczny na treningach, widoczny na tym, że no zawsze taka informacja powoduje pozytywne emocje i, i, i tak też było. Jeżeli chodzi o samo, samego zawodnika, trochę, trochę gra nie na swojej pozycji, bo, bo jest to piłkarz, który Ja go postrzegam jako, jako zawodnika środka pola oczywiście, ale na pozycji osiem, sześć, dziesiątce gra, bo mamy pewne plany i chcemy wykorzystać jego nieustępliwość i umiejętność odbioru piłki też na tej pozycji, ale, ale też nieraz pokazał, czy to w meczach ligowych, czy sparingowych szczególnie, że potrafi strzelić bramkę i wierzę, że tu jeżeli dostaje szansę gry na tej dziesiątce, to też oprócz tej determinacji, która jest w jego działaniach, oprócz y, tych działań y, związanych, bazujących na defensywie, pokaże to, co pokazuje na treningach, czy tak jak powiedziałem w tych meczach o mniejszej randze, że potrafi strzelić bramkę, potrafi y, mieć asystę, potrafi być bardzo niebezpieczny w działaniach pod bramką rywala i na to liczę. A jeżeli chodzi o osobę, to jest to bardzo pozytywny człowiek z uśmiechem na twarzy, pełen profesjonalista. Ale takich, takich mam też w tej swojej drużynie, naszej drużynie i, i bez zastrzeżeń myślę, że tak jak powiedziałem, życzymy mu wszyscy, żeby do tej kadry prędzej czy później trafił.